Hej. <laughs> Chciałabym opowiedzieć Wam trochę o walentynkach moich, bo o to pytacie. Szczerze powiem, że od 2 godzin chodzę tak obok komputera i tak, kurczę, co bym miała tutaj ciekawego powiedzieć. No i nie wiem, co mam powiedzieć a propos walentynek, ponieważ nie obchodzę ich z Maćkiem. Walentynki bawiły mnie, jak byłam w gimnazjum czy w podstawówce i była poczta francuska. I chłopaki mogły wysyłać różne liściki i dziewczyny mogły wysyłać chłopakom. I potem pod koniec dnia wszyscy czytali i liczyli, ile kto dostał liścików. No i wtedy to miało rację bytu i było fajne. A teraz dzień jak co dzień. Siedzę właśnie z Cuki. Zaraz biorę się za sprzątanie mieszkania. No i nie wiem, jeżeli ktoś lubi spędzać walentynki i dla niego jest to ważne, no to dlaczego nie? Są różne fajne opcje, jakaś kolacja, jakieś świece, to są takie najbardziej oblatane rzeczy. No i co? Wypad do restauracji? A, pamiętam takie jedne walentynki. O matko, to już byłam w gimnazjum, przypomniało mi się teraz. Chciałam się od dłuższego czasu umówić z takim chłopakiem, który mi się podobał i ja chyba się podobałam jemu. I tak jakoś wypadło, że umówiliśmy się w walentynki. Poszliśmy do promenady, bo to są moje okolice, Gocław, Praga. I poszliśmy do promenady właśnie w te walentynki, a ponieważ do kina nie było jak się dostać, bo było tyle osób chętnych do kina tego dnia, że w ogóle nie było żadnych miejsc. Więc łaziliśmy przez 3 godziny po promenadzie. Pamiętam, byłam tak zestresowana, to była taka moja pierwsza randka, że cała się pociłam, po prostu było mi tak źle, nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić i poszliśmy do Almy. On kupił sobie jakiś sok, a ja stwierdziłam, że kupię sobie Red Bulla. I zamiast kupić sobie zwykłego Red Bulla, to kupiłam sobie Red Bulla Light, żeby pokazać, że jestem taka, kurczę, super i patrzę na to, ile co ma cukru. Tak mnie obśmiał ten mój kolega. No ale co, no, śmiesznie to wspominam. Poza tym, jeżeli ogląda moje vlogi, to oczywiście go bardzo pozdrawiam. Mam nadzieję, że będzie wiedział, że to chodzi o niego. No i to chyba tyle z takich moich przeżyć walentynkowych. Pamiętam, że jeszcze a propos tych liścików takich w gimnazjum, w podstawówce, to zawsze się właśnie strasznie jarałam, jak dostawałam tam trochę więcej niż dziewczyny. Potem były takie inne dziewczyny, które dostawały całą taką stertę tych liścików wszystkich. I pamiętam, że już jak byłam w trzeciej gimnazjum, to były takie pierwszaki i było takich dwóch chłopców, którzy latali za mną, tacy opór zakochani. Byli jeszcze tacy niziutcy i strasznie mnie to śmieszyło. I dostałam od nich na walentynki w kopercie ołówek i gumkę do ścierania. To też ich bardzo mocno pozdrawiam i to też było strasznie fajne. No i to chyba tyle a propos walentynek. Ja jakoś ich za bardzo nie celebruję, nie obchodzę.
A chciałabym Wam powiedzieć o koku, bo bardzo dużo dziewczyn pyta mnie o koka. Dzisiaj mam takiego trochę innego, wymyślnego bardziej. Sama go sobie dzisiaj zrobiłam, bo mam brudne włosy. Więc związałam wysoko kucyka. Ten kucyk wzięłam sobie na bok i grzebykiem trochę go stapirowałam. Tak dosyć porządnie, ale nie jakoś bardzo. I wtedy oplatamy, podsuwamy z wsuwkami. Tu mam chyba nawet taką, o, ona mi cały czas wychodzi. Coś takiego. Ale to zupełnie nie jest potrzebne, bo można tak naprawdę rozgiąć sobie zwykłą wsówkę. I jak coś od góry wystaje, to wystarczy tak zrobić puch, o, i wszystko się trzyma. Przylakierowane i to wszystko. A takiego mojego koka, jak widzicie na co dzień na Instagramie, jak wrzucam zdjęcia czy na Facebooku, no to nie wiem, jak mam Wam wytłumaczyć, jak ja to robię. Po prostu związuję włosy i na ogół to jest tak, że związuję je po myciu i chodzę z nimi <laughs> 4 dni. Nie, cuczku. Chodzę z nimi 4 dni, nic z nimi nie robię i one po prostu się robią takie ładne. Tego czwartego dnia wyglądają zawsze najlepiej, bo są takie rozwalone, no już takie trochę przybrudzone, ale wygląda to okej. No i to tyle. Trzymajcie się. Dziękuję, że komentujecie. Będę do Was gadała. Do szkoły powinnam już zacząć chodzić, ale strasznie mi się nie chce, no bo po sesji no to tam jakoś za bardzo ciśnienia nie ma. No i to tyle. Buzi. Pa, pa.